Jestem tak głodna walki, że po prostu już w oczach, jak stanęłam na face to face, to ja wiesz, ja już bym się tam rzuciła. No takie ukryte to zwierzę w środku, ono chce być wypuszczone, tak, w tej klatce.
Jesteśmy przed galą F E N trzydzieści cztery, a z nami jedna z bohaterek walk wieczoru, Aniela Lil Masti Bogusz. Dzień dobry.
Cześć, siemanko, witam wszystkich.
Zacznijmy od kwestii najważniejszej, jak zdrowie, bo pamiętamy, że na Instagramie relacjonowałeś swoje zmagania z koronawirusem. Czy już wszystko w porządku i jak forma?
E, tak, nie było łatwo, przechodziłam ciężko, e, ale wróciłam do formy dosyć szybko, kiedy już czułam, że się zregenerowałam, e, więc dwa tygodnie to było takie naprawdę wypoczęcie, ale trochę potraktowałam to jak urlop. Może ten pierwszy tydzień nie był urlopem, bo to była męczarnia taka, że o Jezu, najgorszemu wrogowi tego nie życzę. Straszne, ale, ale wróciłam na szczęście szybko. Nie mam żadnych y, jakichś teraz odczuć, tak, powikłań, czy kondycja mi nie spadła na y, wytrzymałość, wydolność też mi nie spadła, więc fajnie, z tego się cieszę.
Skąd ty wziąłeś się tutaj na Fight Exclusive Night? Bo wiemy, że masz podpisany kontrakt z High League od Malika Montany. Skąd taka propozycja i czy długo się zastanawiałaś nad tą propozycją?
E, tak, więc y, no jest okazja, że w szczytnym celu mogę zawalczyć. Walczę z dedykacją dla małej Lilianki, która pilnie potrzebuje operacji. Mamy czas do końca czerwca, więc wszystkich zapraszam, działajmy wspólnie, łączmy się i żebyście weszli na zbiórkę dla Lilianki. I, no i po prostu Federacja Malika Montany, High League, moja federacja, zgodzili się na wypożyczenie mnie tutaj jednorazowo, żebym mogła zawalczyć i rozgłośnić akcję dla Lilianki. Więc mega się cieszę, że ponad podziałami, pomimo że to są konkurencyjne federacje, fajnie, że są po prostu tacy ludzie w tym kraju, którzy jeszcze w szczytnym celu ym, są w stanie robić takie rzeczy.
Brakowało ci tych emocji towarzyszących walce przed, przez te ostatnie dni? Brakowało ci tego, bo dwa lata nie walczyłaś, długa przerwa.
No tak, jestem tak głodna walki, że po prostu już w oczach, jak stanęłam na face to face, to ja wiesz, ja już bym się tam rzuciła. No takie ukryte to zwierzę w środku, ono chce być wypuszczone, tak, w tej klatce. Więc cieszę się, bo już naprawdę taka głodna tego jestem. Byłam wstrzymywana, nie dostawałam żadnych walk, więc cieszę się, że w końcu będę mogła wypuścić tego potwora z siebie już dwudziestego ósmego na gali F E N. Oglądajcie, bo będzie się działo.
Co ty wiesz o swojej przeciwniczce, przeciwniczce Adzie Śledź?
No co, no fajnie, że pokazała odwagę i stanie ze mną do oktagonu.
No nie, nie wiem za dużo o niej. Nie ma dużego doświadczenia. E, więc co? No zjem ją. Zjem ją.
A widziałaś jej wczorajszy pojedynek na liście? Bo wczoraj biła się na gali Punchdown, nie wiem, czy o tym wiesz.
Zjem ją na kolację w piątek wieczorem. E, nie, nie oglądam, ja nie oglądam Punchdown. E, czasem tam mi się coś wyświetla, więc nawet nie wiem, że... Znaczy nie, wiem, że tam brała udział, ale nie wiem, jak to się tam potoczyło. Ale wiesz, fajnie, że działa. Girl power, dziewczyny, po prostu nie bójcie się, w tym życiu trzeba korzystać. Ja jestem silną kobietą i motywuję inne kobiety, żeby po prostu łapały okazję i były odważne.
No właśnie, powiedz więcej o tej motywacji, skąd to się bierze, że tak bardzo zależy ci na tym, tak bardzo chcesz właśnie pokazywać tę moc i tak bardzo motywować kobiety.
Wiesz, ja dużo przeszłam w życiu i już niedługo ruszam z projektem życia, w zasadzie już jutro. Więc pewnie jak ten wywiad wyjdzie, to już ja będę głośno mówiła o projekcie życia, z który, nad którym pracowałam wiele miesięcy i tam poznacie dokładnie trudności, jakie musiałam przejść, żeby stać się taka silna i niezniszczalna. I wiem, że każdy z nas ma jakieś trudności w życiu. Czasem myślimy, że te trudności nas pokonują i chcemy się poddać, ale właśnie te trudności sprawiają, że jesteśmy silniejsi. E, więc ja się cieszę ze wszystkich trudności, które musiałam przejść. Nie były one miłe, no trudności nie są miłe, ale tak, więc wiem, że każdy ma takie. Ja nie wiem, no może po prostu jestem taką liderką, która chce motywować innych, pomagać, bo widzę w ludziach potencjał, w kobietach. Wiem, że kobiety są często jakieś zastraszone, słabsze, a, a dla mnie kobiety są niesamowitą, mają w sobie niesamowitą moc i siłę, więc chcę po prostu e, tak też dawać siłę innym dziewczynom.
Jak ty się czujesz, będąc motywacją dla kolejnej dziewczyny, która jest gotowa rzucić imprezowanie, rzucić taki luźny tryb życia dla sportu, bo wiemy, że Marta Linkiewicz przeszła wielką metamorfozę. Teraz Ada Śledź też zapowiada, że to ma być takie wskoczenie w paszczę lwa, ale właśnie też po to, żeby, żeby totalnie odmienić swoje życie i właśnie dzięki walce z tobą.
Wiesz, każdy ma inną drogę. Czasem, wiesz, jak ktoś jest na złej drodze, to musi stanąć nagle jakaś silniejsza laska, żeby cię otrząsnąć. Nie wiem, jak to będzie z Adą. Zobaczymy, no. Ja trzymam kciuki za każdą laskę, która wchodzi do oktagonu, bo to jest naprawdę wielka odwaga, żeby stanąć, kurde, wiesz, światła, kamery, tu, wiesz, ludzie yy, i przede wszystkim zamknięta klatka i nie wiesz, co tam się będzie działo, tam może być rzeź. <laughs> Więc no tyle, no. Ja, ja jestem sobą we wszystkim i, i wiesz, i też dużo rzeczy mm, robię w życiu też dla siebie, tak? Dla swoich ambicji, swoich marzeń, swoich celów.
Dla swoich celów, twoim celem na pewno będzie kolejna walka. Mamy nadzieję, że troszkę szybciej niż po dwóch latach przerwy. Czy coś wiadomo z walką, z walką w High League, czy, czy jeszcze nie ma, nie wyklarował się termin?
Wiesz, na razie nie mogę zdradzać. Jedyne, co mogę powiedzieć, że po wakacjach, tak?
Czyli już coś wiesz.
Coś już, coś już wiem.
I znasz swoją kolejną przeciwniczkę?
Może tak, może nie. Tak, mam propozycję, więc jest ogień. Jest ogień, będzie ogień. Rakieta odpali się, to będzie, no będzie głośno.
No to tego ognia i czekamy na ten ogień, czekamy na tą rakietę. Bardzo ci dziękuję i powodzenia w piątek.
Dzięki bardzo.